Moja łazienka była prawdziwym magazynem rzeczy. Za każdym razem, gdy otwierałem drzwi, czułem się, jakbym wkraczał na pole bitwy. Przeterminowane produkty, stare ręczniki ułożone w stosy i poczucie bałaganu, które mnie dusiło. Wiedziałem, że muszę coś zmienić, ale nie wiedziałem, od czego zacząć. Postanowiłem poświęcić zaledwie 60 minut, aby przekształcić tę chaotyczną przestrzeń w prawdziwe japońskie spa. Czy wierzysz, że to możliwe? A ja to zrobiłem. Na początku wziąłem stoper i jasno określiłem, że misja ma być szybka i skuteczna. Potrzebowałem podejścia opartego na skupieniu i prostocie. Zacząłem od usunięcia wszystkiego, co znajdowało się w łazience. Tak, dosłownie wszystko. Leki, kremy, mydła, ręczniki. Wszystko wyniosłem na zewnątrz. Niesamowite było zobaczyć ilość rzeczy, które gromadzimy, nawet o tym nie wiedząc. To była pierwsza wielka revelation. Ilość przedmiotów, które już nie miały miejsca w moim życiu. Gdy wszystko było na zewnątrz, nastał czas oceny. Przyjrzałem się każdemu produktowi i zadałem sobie trzy pytania. Czy naprawdę tego używam? Czy jest przeterminowane lub w dobrym stanie? Oraz czy to wnosi wartość do mojego codziennego życia? To był pierwszy krok w zastosowaniu zasad, których nauczyłem się na temat organizacji. Byłem rygorystyczny i uwierz, wiele produktów zostało wyrzuconych. Zaczynałem odczuwać uczucie lekkości. Po oddzieleniu rzeczy, które miały zostać, uporządkowałem wszystko według kategorii. Produkty higieny osobistej zgrupowałem na jednej półce, podczas gdy środki czyszczące znalazły się na innej. To pomogło mi zobaczyć wszystko w sposób przejrzysty i praktyczny. Zamiast półki zapełnionej pomieszanymi rzeczami, miałem teraz uporządkowaną przestrzeń, w której każdy przedmiot miał swoje miejsce. Uświadomiło mi to, jak organizacja może przekształcić otoczenie. Ręczniki były kolejnym punktem uwagi. Miałem ręczniki, których nie używałem i inne, które były zniszczone. Postanowiłem zachować tylko te, które były w dobrym stanie i które naprawdę używałam. Ręczniki zostały złożone w prosty i elegancki sposób, jak widziałam w kilku poradach dotyczących organizacji. Pomysł polegał na tym, aby po otwarciu szafy witanie ich było przyjazne. Teraz przyszedł czas na nadanie finalnego akcentu wnętrzu. Oczyściłam powierzchnię przy użyciu prostych, ale skutecznych produktów. Trochę octu i wody wystarczyło, aby wszystko zaczęło się błyszczeć. Nie możesz sobie wyobrazić, jaką różnicę to zrobiło. Łazienka zaczęła tętnić życiem. Uczucie świeżości i czystości było namacalne. Aby dopełnić tę transformację, dodałam małe detale, które nawiązują do japońskiego spa.
Dyfuzor olejków eterycznych z lawendą, który wprowadza delikatny i relaksujący zapach. Mała roślina, która dodaje życiu i świeżości przestrzeni. I oczywiście aromatyczna świeca, aby stworzyć jeszcze bardziej spokojną atmosferę. Te proste akcenty pomogły stworzyć atmosferę, o której zawsze marzyłam. W zaledwie 60 minut moja łazienka przestała być składowiskiem zapomnianych rzeczy i stała się miejscem relaksu i dbania o siebie. Teraz, wchodząc, czuję spokój, którego wcześniej nie było. Transformacja była tak znacząca, że nawet moi przyjaciele zauważyli i pochwalili nowe otoczenie. Czego nauczyłam się z tego procesu, to że małe zmiany mogą mieć wielki wpływ. Nie potrzebujemy dużo czasu ani zasobów, aby przekształcić nasze przestrzenie. Wystarczy jasność co do tego, czego chcemy, odrobina organizacji oraz pragnienie stworzenia otoczenia, które przyniesie nam szczęście. Jeśli ty również czujesz się przytłoczony bałaganem, zapraszam cię do wypróbowania tej prostej metody. Poświęć godzinę swojego dnia i zaangażuj się w transformację przestrzeni, która cię niepokoi. Uczucie lekkości i dobrostanu, które poczujesz, jest nie do opisania. A może twoja łazienka stanie się twoim nowym schronieniem pokoju i relaksacji? Przemiana jest możliwa, a ty również możesz ją zrealizować. Stwórzmy razem dom, który odzwierciedla to, kim naprawdę jesteśmy i który przynosi nam radość każdego dnia. Teraz, myśląc o tej przemianie, zauważam, że łazienka była tylko jednym z wielu miejsc, które potrzebowały uwagi. To doświadczenie zmotywowało mnie do spojrzenia na inne zakątki domu z tym samym krytycznym i świadomym okiem. Prawda jest taka, że często przyzwyczajamy się do życia w bałaganie i dezorganizacji, myśląc, że to normalne. Ale w rzeczywistości może to obciążać nasz umysł i samopoczucie. Zaczęłam myśleć o tym, jak mogłabym zastosować tę samą metodę w innych pomieszczeniach, jak kuchnia i sypialnia. Kuchnia na przykład również była miejscem, w którym gromadził się bałagan. Szafki pełne garnków, których nigdy nie używałam. Przyborów kuchennych tylko zajmujących miejsce. Pomysł przekształcenia tej przestrzeni w funkcjonalne i przyjemne miejsce bardzo mnie ucieszył. Wyznaczyłam sobie dzień, aby poświęcić go kuchni. Tak jak w łazience, wyciągnęłam wszystko z szafek, szuflad i blatu. Widząc te wszystkie przybory, zdałam sobie sprawę, ile przez lata uzbierałam. Zaczęłam zadawać sobie te same pytania, które wykorzystałam w łazience. Czy naprawdę tego używam? Czy ten przedmiot jest dla mnie przydatny? I czy jest w dobrym stanie? Efekt był zaskakujący. Wiele przedmiotów, które wcześniej wydawały się niezbędne, zostało wyrzuconych. Decyzja o zachowaniu tylko tych rzeczy, które naprawdę używałam, była wyzwalająca. Każdy garnek, każdy przyrząd zyskał znaczenie i cel. Uporządkowałam garnki według rozmiaru, przybory kuchenne według typu i stworzyłam miejsce dla produktów, którym kończyła się data ważności. Ta nowa organizacja nie tylko ułatwiła mi codzienne życie, ale również pozwoliła na nowo odkryć radość gotowania. Teraz, gdy wchodzę w kuchni, czuję pozytywny przepływ, jakby każdy przedmiot był tam, aby mi pomóc, a nie przeszkodzić. Sypialnia była kolejnym wyzwaniem. Zawsze była dla mnie świętą przestrzenią, ale z czasem stała się miejscem nagromadzenia rzeczy. Ubrania, których nie nosiłam, buty, które tylko zajmowały miejsce oraz przedmioty, które straciły swoje znaczenie. Postanowiłam, że nadszedł czas, aby odzyskać spokój, który sypialnia powinna oferować. Podejście było takie same. Wyjęłam wszystko z szafy i komody. Patrząc na te ubrania, zdałam sobie sprawę, że wiele z nich już mnie nie reprezentuje. Niektóre miały swoje historie, ale inne tylko przypominały o chwilach, które już nie istnieją. Ponownie wykonałam ćwiczenie z trzema pytaniami, a z każdym elementem, który postanowiłam oddać, czułam coraz mniejszy ciężar na swoich barkach. Szafa stała się lżejsza, a co najważniejsze, ja również. Po zorganizowaniu przestrzeni postanowiłam, że sypialnia potrzebuje osobistego akcentu. Dodałam kilka elementów, które przynoszą mi radość. Przytulny koc, kilka zdjęć, które uchwyciły specjalne chwile oraz delikatną lampkę, aby stworzyć ciepłą atmosferę wieczorem. Te proste zmiany nadały nowy sens przestrzeni. Teraz moja sypialnia to nie tylko miejsce do spania, ale prawdziwe schronienie, gdzie mogę się zrelaksować i ponownie połączyć ze sobą. Te transformacje w każdym pomieszczeniu uświadomiły mi, że minimalizm to nie tylko posiadanie mniej, ale posiadanie tego, co naprawdę się liczy. Chodzi o dokładne i świadome wybieranie każdego przedmiotu, pozwalając, aby każdy z nich wnosił wartość do naszego życia. Uczucie lekkości, które doświadczyłam, wykraczało poza aspekt fizyczny. Odzwierciedlało się w moim umyśle i emocjach. Zaczęłam widzieć świat w bardziej klarowny sposób, z mniejszą ilością rozproszeń i większym skupieniem na tym, co naprawdę ważne. Z czasem ta nowa perspektywa zaczęła affecting other aspects of my life. Upon realizing that the mess and the accumulation of things were interlinked with my emotional state, I began to adopt practices of self-care and mindfulness. I set aside moments in my day to meditate, take walks, and simply breathe. This quest for a simpler and more organized life became a journey of self-discovery and personal growth. Furthermore, the practice of detachment extended to my finances. I started to question my purchases and applied the same three questions that I used to organize my home. This helped me avoid impulsive spending and focus on what truly needs to enter my life. Instead of buying just for the sake of it, I began to value experiences and moments, such as a dinner with friends or a leisurely afternoon with family.
Now, when I look at my home, I see a place that reflects who I am, that brings joy and peace. Each space has a story, and every object is chosen with care. This journey taught me that true wealth lies not in what we accumulate, but in the experiences we live and the relationships we cultivate. If you are still struggling with clutter in your home, I encourage you to start. Take a space that bothers you and dedicate some time to transform it. The feeling of lightness and clarity that you will experience is truly liberating. And along the way, you may discover not only a more organized space, but also a new perspective on what truly matters in your life. With this new awareness, I realized that there was so much more to explore beyond physical organization. The transformation of my spaces reflected an internal change where I began to value what truly mattered. One aspect that caught my attention was how relationships became more meaningful. Oczyszczając przestrzeń w domu, zdałem sobie sprawę, że potrzebuję również oczyścić przestrzeń emocjonalną. Skłoniło mnie to do refleksji nad osobami, którymi się otaczam. Zacząłem odróżniać relacje, które mnie zasilają, od tych, które jedynie zajmują miejsce w moim życiu. Tak jak zrobiłem to z przedmiotami, zacząłem zadawać sobie te same pytania. Czy ta osoba wnosi wartość do mojego życia? Czy ta relacja sprawia, że czuję się dobrze? Oraz czy świadomie inwestuję swój czas? To podejście pomogło mi oddalić się od relacji, które nie były zgodne z tym, kim jestem i czego pragnę w przyszłości. Czasami zapominamy o potrzebie przeglądania naszych relacji i dalej utrzymujemy kontakt z osobami, które nie działają na nas pozytywnie. Uczucie lekkości, które doświadczyłem przy uwalnianiu się od przedmiotów, rozprzestrzeniło się na interakcje społeczne. Zacząłem priorytetowo traktować przyjaźnie, które mnie wspierały, dzieliły podobne wartości i promowały pozytywne otoczenie. Ten świadomy wybór przyniósł mi więcej energii i radości. Ponadto ta nowa mentalność odpuszczenia doprowadziła mnie do ponownej oceny moich codziennych aktywności. Często utknęliśmy w zobowiązaniach, których nie chcemy, ale czujemy się zobowiązani do ich podtrzymywania. Stało się to ciężarem w moim życiu i zdałem sobie sprawę, że nadszedł czas, aby zadać sobie te same pytania. Czy ta aktywność naprawdę sprawia mi radość? Czy przyczynia się do mojego dobrostanu? Oraz czy mogę sobie pozwolić na powiedzenie nie? Dzięki temu nowemu spojrzeniu zacząłem odmawiać zaproszeniom na wydarzenia, które naprawdę mnie nie interesowały. Nauczyłem się doceniać swój czas i wykorzystywać go w sposób bardziej świadomy. To nie oznacza, że zrezygnowałem z przyjaciół czy ważnych zobowiązań, lecz że stałem się bardziej selektywny w kwestii tego, jak spędzam swój czas. Efekt był wyzwalający. Teraz, zamiast czuć się zmęczony i przytłoczony, czuję, że żyję w sposób bardziej pełny. Innym aspektem, który się wyróżnił, była zmiana mojej perspektywy na konsumpcję.
Zakupy, które wcześniej były formą rozrywki, zaczęły być postrzegane jako świadomy akt. Przy każdym nowym nabytku zadaję sobie pytanie, czy naprawdę tego potrzebuję, czy dany przedmiot wzbogaci moje życie oraz czy już posiadam coś, co spełnia tę samą funkcję. Ta praktyka nie tylko zmniejszyła ilość rzeczy w moim domu, ale także pozwoliła zaoszczędzić pieniądze. Ostatnio postanowiłam zastosować tę mentalność do mojej garderoby. Zamiast podążać za trendami mody i gromadzić ubrania, których nie nosiłabym, zaczęłam inwestować w odzież, która naprawdę mnie reprezentuje i jest uniwersalna. To nie tylko ułatwiło mi wybór, co założyć, ale także sprawiło, że poczułam się bardziej pewnie. Każdy element, który noszę teraz, ma swoją historię i cel, a to odzwierciedla osobę, którą jestem. Transformacja w moim domu i w moim życiu to nie tylko kwestia fizycznej przestrzeni, ale także stworzenie środowiska, które wspiera mnie w mojej drodze. To nowe podejście zachęciło mnie do poszukiwania doświadczeń, które naprawdę przynoszą radość, takich jak podróże, pasje i chwile spędzone z rodziną. Zamiast marnować czas i zasoby na gromadzenie przedmiotów, zaczęłam inwestować w przeżycia, które mnie wzbogacają. Jednym z najbardziej znaczących doświadczeń była podróż, którą odbyłam z przyjaciółmi do miejsca, które zawsze marzyłam odwiedzić. Zamiast wydawać pieniądze na rzeczy materialne, priorytetem stało się to doświadczenie, które stało się cenną pamiątką. Podczas podróży mogłam połączyć się z naturą, docenić piękno miejsca i umocnić więzi z osobami, które kocham. Prosty akt stawiania na to, co naprawdę ważne, stał się mantrą w moim życiu. Patrząc wstecz, dostrzegam, że moja droga do transformacji zaczęła się od prostego pragnienia uporządkowania mojego przestrzeni, ale przerodziło się w bardziej świadomy i zamierzony styl życia. Z każdym nowym miejscem, które organizuję, z każdą relacją, którą analizuję i z każdą aktywnością, którą wybieram, czuję, że kształtuję życie, które naprawdę odzwierciedla to, kim jestem. A piękno tej podróży polega na tym, że trwa nadal. To nie jest coś, co kończy się raz na zawsze, ale ciągły proces refleksji i adaptacji. Czasami bałagan znów może się pojawić lub jakaś relacja może przestać być spójna. Ale teraz mam narzędzia i mentalność, aby radzić sobie z tym w zdrowy sposób. Minimalizm, który przyjęłam, nie jest ograniczeniem, lecz uwolnieniem. To wolność wyboru tego, co chcę mieć w swoim życiu, otaczając się rzeczami i ludźmi, którzy naprawdę mają znaczenie. I przede wszystkim to zdolność do życia z celem, wiedząc, że każdy wybór, który podejmuję, jest wyrazem tego, kim jestem i co cenię. Jeśli nadal czujesz się przytłoczony bałaganem lub zmartwieniami codziennego życia, zapraszam Cię do spojrzenia wokół i refleksji. Które przestrzenie potrzebują uwagi? Które relacje mogłyby być bardziej znaczące?
Jakie zobowiązania możesz przeanalizować? Zadając te pytania, możesz odkryć ścieżkę do lżejszego i bardziej satysfakcjonującego życia. A kto wie, tak jak moja transformacja, może i ty odnajdziesz piękno w prostocie oraz radość w świadomych wyborach. Aspektem, który zaskoczył mnie podczas tej podróży, był pozytywny wpływ, jaki ta nowa mentalność miała na moje zdrowie psychiczne. Uwalniając się od nadmiaru, odkryłam, że również mój umysł czuje się lżejszy. Bałagan zajmował nie tylko przestrzeń fizyczną, ale także generował stres i ciągłe rozproszenia. Z każdą uporządkowaną przestrzenią pojawiała się uczucie jasności, pozwalając mi skupić się na tym, co naprawdę przynosiło radość. Medytacja i praktyka uważności stały się cennymi sojusznikami w tym procesie, pomagając mi skupić myśli i pielęgnować spokojniejszy stan ducha. Przeglądając moje życie towarzyskie, zauważyłem, że mógłbym stosować tę filozofię odczepienia nie tylko do przedmiotów, ale także do interakcji. Relacje, które wcześniej wydawały się obowiązkowe, zaczęły być oceniane z większą uwagą. Rozmowa z przyjacielem, która zawsze pozostawiała gorzki smak, stała się okazją do refleksji. Czy ta przyjaźń naprawdę przynosi mi radość? A może bardziej odpowiada temu, co czuję, że powinienem robić? Ta staranna ocena skłoniła mnie do priorytetowego traktowania połączeń, które mnie karmią, które sprawiają, że czuję się żywa i wspierana. Rezultatem był zdrowszy krąg towarzyski, w którym każda interakcja stawała się źródłem pozytywnej energii. A mówiąc o energii, zacząłem dostrzegać, jak energia mojego fizycznego otoczenia wpływała na moje samopoczucie emocjonalne. Kolory, oświetlenie i układ mebli stały się elementami, które bardziej dokładnie rozważałem. Naturalne światło stało się priorytetem. Zamiast zamykać zasłony, starałem się otworzyć przestrzeń dla wpadającego słońca. To nie tylko fizycznie rozświetliło moje otoczenie, ale również przyniosło poczucie odnowy i świeżości w moje życie. Pozytywna energia, która przenikała mój dom, była namacalna i za każdym razem, gdy wchodziłem do kolejnego pomieszczenia, czułem falę spokoju obejmującą mnie. Innym aspektem, który zwrócił moją uwagę, była rola technologii w moim życiu. W tak cyfrowym świecie łatwo było gromadzić aplikacje, zdjęcia i informacje, które w rzeczywistości mi nie służyły. Postanowiłem zastosować ten sam kryterium odczepienia, które stosowałem w domu. Zacząłem usuwać aplikacje, których nie używałem, organizować zdjęcia w folderach i zachowywać tylko to, co naprawdę miało znaczenie. Ta cyfrowa oczyszczanie nie tylko uwolniło miejsce w moim telefonie, ale także zmniejszyło niepokój wywołany nadmiarem niepotrzebnych informacji. Teraz używam mojego telefonu jako narzędzia, które naprawdę mi służy, a nie jako ciężaru.
Te małe zmiany, które na początku wydawały się proste, przerodziły się w styl życia. Idea życia z mniejszą ilością rzeczy rozszerzyła się na inne aspekty, takie jak odżywianie. Zacząłem gotować bardziej świadomie, korzystając ze świeżych składników i unikając marnowania jedzenia. Zamiast kupować składniki w nadmiarze, zacząłem planować swoje posiłki, co nie tylko zaoszczędziło pieniądze, ale także przyniosło mi ogromną satysfakcję, gdy widziałem potrawy, które przygotowywałem. Każdy posiłek stał się celebracją prostoty i doceniania tego, co naprawdę ważne. Piękno tej podróży polega na tym, że ona nieustannie się rozwija. Każda nowa przestrzeń, którą organizuję, każda nowa relacja, którą analizuję, przynosi nowe nauki i odkrycia. Minimalizm stał się czymś więcej niż tylko praktyką. Stał się filozofią życia, która napędza mnie do poszukiwania istoty w tym, co robię. Przyjmując to podejście, dostrzegam, że szczęście nie tkwi w rzeczach, ale w połączeniu, które nawiązujemy z otaczającym nas światem. Teraz, patrząc w przyszłość, czuję odnowioną ekscytację. Idea kontynuowania eksploracji nowych przestrzeni i nowych sposobów życia z mniejszą ilością rzeczy motywuje mnie do dalszego działania. To nie chodzi o cel do osiągnięcia, ale o ścieżkę do przebycia. Każdy dzień to nowa okazja do dokonywania wyborów odzwierciedlających to, kim jestem, do otaczania się rzeczami, które przynoszą radość i sens oraz do głębszego łączenia się z innymi ludźmi. A ty? Jakie nowe możliwości możesz eksplorować w swojej własnej podróży? Jakie zmiany mogą przynieść więcej klarowności i lekkości do twojego życia? Pozwalając sobie na tę refleksję, możesz odkryć, że minimalizm to nie tylko sposób na organizację przestrzeni, ale zaproszenie do ponownego połączenia się z zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Subskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby otrzymywać następne wiadomości. I podziel się tym wideo z kimś, kto dzisiaj tego potrzebuje. Aby kontynuować, obejrzyj następne wideo. Jest już w kartach i również w opisie.